Z tej strony Olikosa. Dzisiaj będziemy grać, grać, lutować sobie baterię. Tu mamy takie piękne bateryjki. I zamierzam odpalić taką jedną rzecz, czyli to. Będziemy to dzisiaj odpalać, widzowie. Mam tu taki jeden kabelek z tyłu chyba. Nie, tu mam. Dobra, tu go mam. Taki kabel. O, coś się trochę przekrzywiło, ale też nieważne. Przekrzyw... Taki kabel mam i z drugiej strony już ta, to jest tak na prowizorkę przylutowane. O, nie przylutowane, tylko przytaśmowane. Więc dzisiaj zajmujemy się tą jakąś taśmą, bo mam ich trzy. Zrobimy te bateryjki. Połączymy je. Mamy ich tu pięć. Więc spróbujmy połączyć je wszystkie, bo to jest jakieś siedem voltów. Widzowie, ja wam powiem. Te siedem vol-, siedem voltów jest potrzebne do zasilenia tego radyjka. Radyjka, ja to tak nazywam. Wiem, że to jest dekoder, ale to jest radyjko u mnie. Ja to tak nazywać będę. Tutaj. Serdecznie. Dobra, teraz to tak chyba? Tak, i teraz to zwijamy, widzowie. Nie wiem, czy będziecie to dokładnie widzieć, ale ja wam spróbuję to jakoś... O, tu są już połączone dwie baterie. Teraz to odciąć. Gdzie są nożyczki? Gdzie są nożyczki? Miałem tu gdzieś nożyczki, ale gdzie? Było cięcie, bo coś się zwaliło. Nie wiem czemu i jak. Ale się zepsuło, więc mamy już dwie baterie połączone. Mm, I teraz połączymy więcej ich. Ciekawe, czemu się wyłączyło nagranie. Dobra. Tu cyk. A, za długo. Mogłem tu tą grubą taśmą. Zaraz zobaczymy to grubą taśmą. Taką, widzowie, najgrubszą, co mam. O Jezu. Jednak teraz to zobaczmy. Bo tu się za-, zepsuło już. Cyk. Weźmy, zdejmijmy tą. Myślałem, że ta, ma, że ta chuda będzie lepsza właśnie do takiej robótki, ale coś chyba nie. Jednak chyba nie będzie lepsza. Więc na razie to zlepmy tak. Letting go.
O, zrobione prowizorycznie. Bo widzowie, jak coś, nie róbcie tego w domu. Trzy baterie złączone, po, pie- po pierwsze. Teraz czwarta będzie i piąta. Taka piątunia. Tyle tu widzicie, że nic. Znowu się zatrzymało? Nie. Myślałem, że znowu widzowie się zatrzymało. Tu mamy tą baterię. Jedna jest tak inaczej obklejona, bo nie pomyślałem wtedy wcześniej jeszcze, żeby to zakleić tą grubą taśmą. Tylko musiałem oczywiście to zrobić tą drugą, tą chudszą. Ta chudsza będzie na jakieś gorsze sprawy, na takie łatwiejsze do zrobienia. Jakieś takie, no, ale ta gruba. Widzowie, jeżeli jesteście kimś, co lubią lutować, to kupcie sobie taką taśmę, jakąś grubą bardzo. Bo wam się przyda taka gruba i taką normalną też sobie kupcie. Bo ja korzystam i z takiej, i z takiej. A tej, a chudej nie, nie polecam. O, jeszcze by mi się tu nie złączyło. He. O, jest, w lewo. Cyk. Cyk. Nie. Dobra, widzowie, mamy już wszystkie baterie połączone. Tu się to nie zmieści, bo mam małe studio takie. I teraz kabelki, kabelki, kabelki. Tu mamy kabelki. Teraz muszę cyk, już. O Jezus, mi się kończą kable. O nie. Muszę sobie zamówić te kable. Zapomniałem, żeby sobie zamówić kable. Mam tu takie lekkie oświetlenie lepsze może zrobię. Czerwony mi się już skończył kabel, więc muszę sobie jednak zamówić. A myślałem, że jeszcze nie będzie trzeba zamawiać ich. Lutownica mi spadła. A myślałem, że jeszcze nie będzie trzeba ich zamawiać przez jakiś miesiąc, dwa. A tak to już się roz... Kończą mi te kable. Bo ja daję zawsze dwa różne. Może dlatego. Dobra, niebieski do czerwonego, pamiętać. Mm, cyk, tu mamy tak. Myk. I teraz tą chuda. Chuda się bardzo teraz przyda. Grubej lepiej tutaj nie używać.
Nie róbcie tego, tak jak już wcześniej mówiłem, nie róbcie tego bez samemu w domu, czy coś takiego. Kurde, padło mi cała taśma, super. Dobra, teraz to tu, jakoś takoś. Przydałoby mi się tu jakieś małe imadełko. I to bardzo. Ale że imadełka małego nie mam, to, to już moja sprawa. Może jak widzowie coś się zarobi z tych filmów, to kupię imadło. Ale na razie nic nie zarobię. No bo wiecie pewnie, że od tysiąca do subskrypcji w ogóle można zarabiać. Więc subskrybujcie cały mój kanał, żeby ulepszyć moje wszystkie, żeby ulepszyć to. Całość ten, no. Cyk. O, i już. Myk. Myk. Dobra, widzowie, już połączone jest. O, tylko tu jeszcze odciąć. Widzowie, gotowe. Nasz kebab, taki długi. Czerwony był, miał być z tym, z niebieskim chyba, nie? Raczej tak, ale tu mam, widzowie, jakbyście to zobaczyli, jakie tu mam kablowisko, to byście też myśleli bardziej, czy to, które ma być do którego i tak dalej. Mm, bo ja mam tu bardzo dużo właśnie takich kabelków. Dobra, jeden podłączony. Cyk, teraz do drugie, drugi do drugiego. I zaraz radyjko, moje tak zwane radyjko, być, powinno działać. Widzowie, to jest ten honorowy moment, że tak to powiem. Dun, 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 dun. Mm. Odpalamy, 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 odpalamy. Kurde. Działasz? No jest. Nie działasz? Poczekajcie. O, widzicie? Nie widzicie? To już widzicie. Powinniście to widzieć.
Te baterie chyba mają bardzo słabe napięcie. Jak to nie działa. Dobra, już wiem, co zrobiłem. Tu jest... Tu jest niepodłączone, dobra. Się źle jest połączone. Gdzie są te nożyczki? Dobra. Tu. Tu trzeba, no, tu jest źle. To odetnąć. I tu jest źle. O, widzowie, musiałem połowę baterii przeciąć, bo było źle, po prostu. Źle coś, coś tu źle. Dobra, kolejny. O, dobra, teraz powinny być git. To z tym. Teraz gruba taśma. O kurde. Tu jest początek, dobra. Działa wszystko? Jak to działa, to jeszcze nie wiem. Działało, widzowie, przez parę sekundek. Nie w tą stronę jeszcze. Jeszcze nie w tą stronę bym, widzowie, zrobił i by była dupa. Uff, mam nadzieję, że ten film zdążę zmontować do czternastej trzydzieści, bo dzisiaj, widzowie, mam niedzielę, więc dzisiaj muszę nagrać film, bo próbuję robić daily. Coś takiego będę próbował robić, więc spróbuję, czy coś. Więc muszę się wyrobić jeszcze dzisiaj do czternastej trzydzieści. Jeszcze muszę ten cały film zmontować, dodać muzyczkę, napisy. Napisy nie, bo nie umiem jeszcze. Jeszcze tego się nie nauczyłem, sztuki napisów. Mnie, w sensie umiem, ale nie umiem. Tak to jest, że umiem, ale nie umiem. O. Dobra, już jest ten. Powinno być dobrze. Cyk. Nie. Cy, cyk to tu. To tu. Teraz będzie git. Widzowie, mamy tu kolejny już krok za sobą. Gotowy. Jakiś kawałek zepsutej taśmy. Walimy. Tu teraz jeszcze to obskrobać.
I widzowie, powinno to działać. Jeszcze nie wiem, czy będzie działać, ale powinno. Może dzisiaj, dzisiaj może nie odpalimy lutownicy. Może w następnym nagraniu, czyli za jakiś tydzień. Postaram się, żeby był za tydzień ten filmik. Nie ten filmik, tylko nas z jakiegoś polutowania. Albo widzowie będzie z lutowania, oglądania, co jest w drukarce. Taki filmik będzie. Bo mam taką jedną drukarkę, która jest na razie w serwisie i nie wiadomo, czy ją naprawią. Nie wiadomo, czy ją naprawią po prostu. Więc muszę... Zobaczymy. Jak będzie, to będzie, a jak nie będzie, to nie będzie. To ten kabel mi przeszkadza. Cyk. O. O, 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 o. Cyk i gotowe. I sobie teraz to ro- robiłem w ogóle to pod napięciem, ale co jest do dupy. Do dupy, do dupy powiem wam widzowie, że robiłem to do, pod napięciem. Kolejny kawałek taśmy to, zam- to zamknijmy. A nie, jednak nie robiłem tego pod napięciem. Chociaż. Dobra. Działa? Nie działa? A teraz? Znowu widzowie coś nie działa. Dobra, widzowie, po prostu to się nie przykleiło. Całe to nie się nie przykleiło. Dziś jeszcze? Całe to się nie pokleiło. Dobra, już wiem czemu. Mi się nie pokleiło, bo ja mam, nie dodałem jeszcze tej dodatkowej taśmy, którą trzeba dodawać, żeby było stabilniejsze bardziej, nie? No tu mam taki jeszcze prototyp, że tak no nazwę, to powinno działać. Chyba, nie wiem. Albo się baterie rozładowały. Nie wiem. Albo baterie są rozładowane, albo coś nie pyka. Coś nie pyka mi tu chyba. Raczej widzowie to drugie. Nie wiem. Choć się domyślam. Czy coś? Cyk. Pyk. Cały czas trzymając to trzyma. O! O, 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 o. Dobra, dobra, dobra. Pykło, pykło, pykło. Pykło. Powinno działać. Jeszcze tylko tą, tą chuderlawką trzeba poprawić. Chuderlawką. Też się nada.
A jednak nie wziąłem tej taśmy na marne. Myślałem, że nie, będzie, nie będę jej używał. A będę, bo głównie tu robię wszystko z baterii. I widzowie, jak coś, mm, pokazałbym wam to, ale by się to spaliło, bo już próbowałem. Na siedem i pół wolta. Kurde, łamią się te baterie. Na siedem i pół wolta odpaliłem mały silniczek. Zaraz wam pokażę, jaki to był silniczek. I naprawdę nie róbcie tego w domu, bo tu był nawet mini ogieniek. Ogieniek tu był mały. No, podpięte. Pokażę ci, pokażę wam oczywiście, jak go znajdę. Jest. Taki silniczek odpalałem. Na takim silniczku odpaliłem siedem i pół wolta. Nie polecam. Naprawdę nie polecam, bo wam się coś może zjarać. I chyba byście nie chcieli, żeby wam coś się w domu zjarało. Uwierzcie mi. A może ja to pod zły napięcie pod, podłączam po prostu. Znaczy to musi być odwrotnie. Jak teraz to nie zadziała, to znaczy, że to musi być odwrotnie. Nie wiem. Cyk. Działa? Jeszcze nie wiem, czy działa. Jeszcze, jeszcze. Działa. Nie działa. Działa. Widzowie, naprawione. W sumie to nie naprawione, ale działa. Działa? Działa, widzowie. Widzicie? Widzicie, na pewno. Na pewno to widzicie. Zobaczmy, które guziki działają. Ten. Ja to trochę przymknę światło. Nie widać nic. To jest w dół? W dół. O, lepiej? Lepiej. Cyk. O, wyłącznik działa. Button. Nie wiem, co to znaczy za komunikat, ale zaraz zobaczymy. O, skończyła się moc chyba. Nie. Chociaż? Nie, moc się skończyła. Nie. Chociaż? Nie, działa. Dobra, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Nara.